Obywatelski i broni obywateli, narodu przed wampiryzmem partii politycznych, to może ich przyblokować. I to jest podstawowa sprawa. Dlatego mówię, że to jest tak ważne kochać naród. Kochać interes obywatelski, obywateli. Patrz, emerytura sześćdziesiąt siedem. Co zrobił Komorowski? Ho, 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 sru! Poszło! I zrobione. I zrobione. I do kur. Natomiast, natomiast popatrz, jakie ma instrumenty prezydent obywatelski. Myślę, ty wiesz, pewnie, że gdybyś chciał mnie pytać teraz o jakieś szczegóły, drobiazgi, a proszę pana, w o której dokładnie godzinie spadła ta bomba, to ja mogę zapomnieć za piętnaście minut, rozumiesz? I tak dalej. Ale jeżeli chodzi o pewne zasady, patrz. Prezydent obywatelski, korzystając z prerogatyw określonych w artykule sto czterdziestym czwartym Konstytucji, może po pierwsze, kiedy dostaje wiadomość, że rząd szykuje ustawę, która każe jego obywatelom pracować do śmierci, natychmiast zwołuje Radę Gabinetową. Co wy wyprawiacie i dlaczego to robicie? I ich gnębić, nękać. Proszę mi pokazać, proszę dlaczego, tutaj proszę ministra pracy, tu proszę ministra y, jakiejś tam, nie wiem, opieki i tak dalej, i tak dalej. Zwołujesz tych ludzi, zwołujesz Radę Gabinetową, gnębisz. Pierwsza rzecz. Ten prezydent wszystkich Polaków, który zgodę buduje, kata z ofiarą na warunkach kata, on tego nie robi. Druga sprawa. Prezydent obywatelski, drugie uprawnienie, może rozpisać referendum. Zapytać obywateli, czy chcecie pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia, czy nie. To jest... Czy mogę skończyć odpowiadać? Ja mówię o tym, co ma prezydent, jakie ma uprawnienia. Może rozpisać referendum. Może rozpisać referendum. Nie zrobił tego. Prezydent wreszcie może nie podpisać ustawy. Podpisał. osiemset ustaw było za jego, za jego panowania do tej pory. Wiecie, ile zawetował? Cztery. Cztery. Przepuścił ten sam człowiek, który mówi, że za dużo jest przepisów. Podpisał osiemset ustaw w ciągu pięciu lat. Przeliczcie sobie, sobie, ile to jest na rok. A jak się pisze ustawy i po co się pisze ustawy, to ja doskonale wiem, to mogę powiedzieć ogólnie, bo widziałem, jak oni rozmawiają. Jeżeli jakiś kacyk partyjny, oligarcha ma interes, to tak się zmienia przepis, żeby nikt się nie domyślił, ale żeby on wpłynął na ten przepis, na którym mu zależy. Żeby można było przez, poprzez ten zmieniony przepis interpretować ustawę tak, żeby on mógł wybudować coś tam sobie i żeby nikt się nie domyślił. No, mówiąc w wielkim skrócie. Jak ktoś wierzy w to, że to jest demokracja, to jest szaleńcem albo uległ mediom I tutaj nie mam do ludzi pretensji. Nie mam, przysięgam. Bo jeżeli ja na przykład pytałem mojej żony, jak ja mojej żonie powiedziałem, ogłosiłem, dziewczynie, która, mówiąc bardzo delikatnie, nie przepada za dzisiejszym prezydentem, uważa, że nasz sołtys ma znacznie więcej charyzmy niż on. I mówi to zupełnie poważnie. To kiedy mi zaczęła mówić, jak ty możesz tam mówi startować, same oszołomy, mówi. Ja mówię, jakie oszołomy? A on mówi, no jak? No mówi, no, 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 mówi, no ten Mikę, mówi Braun, Kowalski, Duda, wymieniła wszystkich. Wszystkich. Ja mówię, pytam, no i co, no i to już wszystko? Skończyło się? Ona mówi, skończyła. Ja mówię, a gdzie Komorowski w tym gronie oszołomów? A ona oczy zrobiła i mówi, Paweł, przysięgam ci, nie mam pojęcia, dlaczego go nie wymieniła. Tak nam wbito do głowy, że to król. Rozumiecie? To nie jest nasza wina. Popatrzcie, nawet na przykładzie piosenki. Możesz, ja, ja sam się na tym złapałem, że na przykład na początku słucham jakiejś piosenki i mówię, Jezu, co za wiocha, mówię, co to jest? Ale ona jest puszczana non-stop w radio i ja się łapię na tym, że się gorąco sobie nucę. Ta, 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 na zamku fajnie jest, jest dużo wódki, ta, i tak dalej. No. Tak jest, te media mogą zrobić, a osiemdziesiąt procent mediów jest w rękach zachodnich, zagranicznych. Więc tak zrobili. Tak zrobili. Wracając do pytania, bo się rozwinąłem. Nie trzeba obalić rządu, tylko trzeba obalić system, zmienić ustrój państwa. Nie chcę urzędów, tylko chcę wykorzystać wszelkie instrumenty, w tym start w wyborach prezydenckich, aby obalić ten, tą, ja to nazywam komuna oświecona. Kiedyś głosowałeś tylko na jeden P Z P R, gdzie pierwszy sekretarz wystawiał, wpisywał tych swoich żołnierzy na listę, a teraz jest pięciu sekretarzy, którzy też wpisują tych swoich żołnierzy na listę. My wybieramy sobie jeden z tych P Z P R-ów, a w momencie, kiedy dany z nich obejmuje władzę, ma identyczne instrumenty i sprawowanie jak kiedyś P Z P R. Na tym polega konstytucja Kwaśniewskiego, że po prostu jest wyścig szczurów między nimi w środku. Kto będzie w danym momencie łupił obywateli? Na tym to polega. Czyli to jest komuna oświecona. Jeżeli taki Tusk mógł sobie pozwolić na to po zamieszkach w Gdyni, na tej, na tej plaży, mógł sobie pozwolić, jak, jak się ci nasi tłukli w kibice